Niepełnosprawne dzieci ziemi oświęcimskiej nadal czekają na budowę nowego budynku specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego. Obecne budynki szkolne, pomimo wielu prac przystosowawczych, są już przestarzałe, niekomfortowe i za małe.
Naszym głównym problemem jest baza lokalowa, gdyż mamy tutaj mało liczne, małe, małe klasy, które są na kilku piętrach i w tym momencie, gdy zespół klasowy jest troszkę bardziej liczny, po prostu mamy ciasno. Mamy ciasno, natomiast mamy też dzieci, które mają niepełnosprawność ruchową, która w ogóle uniemożliwia im przemieszczanie się po schodach i na przykład tutaj na Kościelnej w ogóle nie mamy możliwości przyjmowania uczniów na wózkach, zarówno dzieci, jak i młodzieży, dlatego że nawet toalety są dla nich niedostępne.
Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Oświęcimiu składa się ze szkoły podstawowej, gimnazjum, zasadniczej szkoły zawodowej, szkoły przysposabiającej do pracy oraz internatu. Aktualnie w ośrodku przebywa dwieście osiemdziesiąt sześć dzieci, które są pod opieką stu pięciu pedagogów specjalistów.
Z racji tego, że niektóre gabinety specjalistyczne znajdują się na piętrze, po prostu jest to jakby obszar zamknięty dla tych naszych dzieci. Nie możemy w pełni wykorzystać naszych umiejętności i terapii, jaką, jaką mamy do zaoferowania.
Osiągnęliśmy już właściwie kres w, w zakresie możliwości bazowych i stajemy wobec dylematu, komu odmówić, a kogo do szkoły przyjąć. Wszyscy Państwo wiedzą, że w związku z obowiązkiem szkolnym szkoła, placówka nie ma możliwości, nie ma prawa odmówić dziecka, dziecku objęcia go opieką edukacyjną. W związku z tym stajemy wobec, no, wobec ściany i wobec ogromnych problemów.
Starostwo Powiatowe w Oświęcimiu, pod które podlega ośrodek, już kilka lat temu rozpoczęło proces poszukiwania środków na budowę ultranowoczesnego, przystosowanego do dzieci niepełnosprawnych ośrodka.
Jedynym takim wiarygodnym źródłem sfinansowania, przynajmniej w części albo w większej części, było M R P O dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia.
M R P O, czyli Małopolski Regionalny Program Operacyjny, to najważniejszy program finansowany ze środków europejskich, realizowanych na terenie całego województwa małopolskiego. W roku dwa tysiące dwunastym Starostwo Powiatowe zleciło przygotowanie wizualizacji nowego ośrodka dla dzieci niepełnosprawnych, wiążąc swoje plany z przyszłym finansowaniem z M R P O.
W tej chwili specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy mieści się w trzech różnych lokalizacjach, co jest bardzo kłopotliwe.
Projekt zakłada skomasowanie tych szkół w jednym ośrodku, oczywiście z zachowaniem odpowiedniego rozdzielenia, bo wiadomo, że szkoła podstawowa nie powinna być wymieszana ze szkołą zawodową, gdzie tam ten ruch jest i hałaśliwość większa. Natomiast jakby to jest, to jest podstawowe, podstawowe założenie i, i też miejsce wybrano takie, myślę, że bardzo dobrze, dobre, ponieważ w sąsiedztwie terenów sportowych, szkolnych, w sąsiedztwie parku mamy tam trochę zieleni do wykorzystania. Myślę, że, że bardzo dobry wybór.
Nowa placówka miałaby powstać przy ulicy Olszewskiego, na niespełna dwóch hektarach przylegających do Powiatowego Zespołu Szkół numer dwa. Obecnie na tym terenie znajdują się małe ogródki działkowe.
Na pewno dobry pomysł jest. No. No. Nie jesteśmy przeciwko temu, ale dopóki będą te działki, to będziemy uprawiać. No.
Aktualnie jeszcze tylko połowa działek jest zagospodarowana. Drugą połowę zamieszkują już tylko zwierzęta.
To jest może szansa na to, aby ten temat, kwestia niepełnosprawności dzieci i warunków, w jakich je rewalidujemy, rehabilitujemy, wystarczająco mocno wpisała się w projekt unijny, w, w, w finansowanie zewnętrzne. No i żeby można było po pięćdziesięciu jeden latach funkcjonowania tej instytucji doprowadzić do momentu, w którym w warunkach zarówno godnych, jak i funkcjonalnych będzie można objąć opieką dzieci z, z powiatu oświęcimskiego, to jest z dziewięciu gmin.
Wszystkie niepełnosprawne dzieci z gminy i powiatu muszą jeszcze poczekać na realne źródło finansowania budowy swojego przyszłego ośrodka. W roku dwa tysiące trzynastym Zarząd Województwa Małopolskiego nie zdecydował się o wpisanie budowy nowego ośrodka szkolno-wychowawczego do programów strategicznych województwa małopolskiego.
Pan redaktor myśli, że środki europejskie mają być ukierunkowane na wszystko, to nie. Bo z punktu widzenia wyzwań globalnych, kiedy mamy niż demograficzny, to nie ma, mówiąc szczerze, mamy raczej zbyt dużo infrastruktury publicznej już w tym zakresie.
Ośrodek od lat pięćdziesięciu przyjmuje do siebie dzieci z całego powiatu oświęcimskiego, ale dawniej również z Żywiecczyzny, z ziemi wadowickiej, z ziemi suskiej, z ziemi makowskiej, z okolic Skawiny, z, ze Śląska, tego najbliższego nam, jak również tego dalszego. I jeśli powiemy, że przy niżu demograficznym notowanym w ciągu ostatnich kilku lat na terenie powiatu oświęcimskiego oraz w ościennych powiatach, my odnotowujemy umiarkowany wzrost zainteresowania naszą ofertą i nam dzieci sukcesywnie po kilka w, w, w ciągu roku przybywa.
Starosta oświęcimski nie ukrywa rozczarowania decyzją Urzędu Marszałkowskiego w Krakowie.
Nasz pomysł budowy siedziby znalazł się na siedemdziesiątym szóstym miejscu w przedziale projekt potencjalnie kwalifikowany albo potencjalnie kwalifikowany do realizacji z poziomu krajowego, czyli generalnie rzecz biorąc Zarząd Województwa Marszałkowskiego nie przewidział finansowania albo współfinansowania tego projektu z M R P O na dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Szacowany koszt budowy szkoły, która pomieściłaby wszystkie niepełnosprawne dzieci, składająca się ze specjalistycznych gabinetów z dostępem do usług logopedycznych, psychologicznych oraz terapeutycznych, z zaawansowaną technologią do diagnostyki deficytów intelektualnych i fizycznych, to koszt około czterdziestu pięciu milionów złotych.
Wyobrażam sobie, że to koszt takiego budowy takiego ośrodka jest niemały, ale no przecież już miasto Oświęcim wykazało, że potrafi tak pięknie budować ośrodki, na przykład jak biblioteka, i że społeczeństwo miasta Oświęcim jest wrażliwe.
Zofia Posmysz podczas odsłonięcia swojej tablicy w Alei Pisarzy przekazała swoje honorarium jako pierwszą cegiełkę na budowę nowego ośrodka dla dzieci niepełnosprawnych.
To bardzo piękne, że w poczuciu właśnie odpowiedzialności honorowego obywatela czuje się za jakieś zadanie właśnie w tym mieście odpowiedzialny. I tak to rozumiemy.
Gest, a zarazem apel byłej więźniarki K L Auschwitz-Birkenau szybko obiegł cały świat. Na jego odpowiedź zareagował międzynarodowy głos, tym razem podczas rozdania nagród Międzynarodowego Biennale Plakatu Społeczno-Politycznego w M D S M.
Pan Nikos Tarzis postanowił przekazać swoją nagrodę na szkolny, na specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Oświęcimiu. Prosił o wskazanie instytucji o dużych potrzebach, a więc to już druga ważna wiadomość dla tego miejsca. Bardzo panu dziękujemy.
Inicjatywa, którą podjęła zarówno pani Zofia Posmysz, jak również laureat piątego Biennale Plakatu Społeczno-Politycznego, jest inicjatywą zaskakującą. Tyleż zaskakującą, co piękną i nadzwyczajną, zwłaszcza że temat dzieci niepełnosprawnych, bazy, w której odbywają się zajęcia, w której realizuje się ofertę edukacyjną, ten temat mało skutecznie zaistniał i niestety w ciągu ostatnich czterech, sześciu lat nie przebił się wystarczająco mocno zarówno w Oświęcimiu wśród władz samorządowych, Jak również w województwie i stanęliśmy w tym roku wobec faktu, że plany budowy nowego ośrodka i pomysł realizacji tego projektu, który był wielokrotnie prezentowany, mówiąc kolokwialnie, spełzł na niczym, spalił na panewce.
Dziś, aby projekt budowy nowego, specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego ze strefy marzeń rodziców i dzieci niepełnosprawnych mógł stać się jednym z najnowocześniejszych tego typu ośrodków w Polsce, potrzebni będą szlachetni ambasadorzy dzieci, których los nie pozwoli na edukację w gronie pełnosprawnych rówieśników.
Będziemy chcieli tematem budowy ośrodka zarazić osoby, które naprawdę mają znacznie większe możliwości, a jednocześnie na tyle dużą wrażliwość, żeby w sposób dobitny, mocny, z pełną determinacją temat rozwinęły na poziomie województwa, a może nawet, a może nawet na poziomie centralnym.
Chciałabym, żeby to był impuls jakiś, żeby ta oddolna inicjatywa się nawiązała. Bo jeżeli nas będzie więcej, no to, to może jednak się nam uda to do, przeprowadzić.
Pani się zupełnie zgubiła, powiedziałam. Zupełnie. Kimże pani jest, żeby mi przekładać prośby osobiste? Człowiekiem wolnym? Była o ton bledsza, kiedy to mówiła.
Frau Aufseherin, jest wolnym ten, kto nie ma nic do stracenia. Niewolnikiem czyni człowieka pragnienie życia.
Niewolnikiem czyni człowieka pragnienie życia.